Witam wszystkich już oficjalnie na dzisiejszym odcinku. Dziś żniwo owsa. Mamy tutaj 2 hektary pola. Jesteśmy na polu, na którym był grad. Pole jest od domu jakieś, nie wiem, 3, nie, 4 kilometry. Bartek niby mówi, mój brat, że jest dużo owsa na ziemi, ale nie widać. Chociaż nie no, nie widać aż tak bardzo. Owiec nie jest jakoś za bardzo zanieczyszczony chwastami i tak dalej. Już sobie tata dojeżdża tutaj do nas. Naszym Masseyem 20 kupionym. A właśnie, ciekawostka, jak oglądacie, to teraz wam powiem, że Massey, którego teraz widzicie, czyli nasz kombajn, daliśmy za niego 29 700, ponieważ 300 chłop utargowaliśmy 300 na WD. No i to się dosyć chwalił. No nie ma co, bo kombajn jest naprawdę bardzo fajny. Jest wiatraczek, klima nie działa, albo tam w ogóle nawet nie ma klimy. W takiej sobie jesteśmy przy pięknej okolicy. Tam jest mój brat Bartek, jego ciągnik z resztą. Tam moja czerwona strzała. W sumie strzała mojej taty i moja. Objechał dopiero dwa razy dookoła. Teraz jest trzeci raz, już kończę. I już dwa zbiorniki, zaraz wam pokażę, jak owiec wygląda wymłócony przez ten kombajn.
No tam zmniejszył wiatr zbyt.
Nie jest taki brudny nawet. W sumie to jest czyściutki. Ej Bartek, co ile sypie? Co przejazd dookoła, nie?
No. Opie jutro to musimy wpaść, to jest z samego rana. Leci tu kombajn? A skąd ty byś leciał ci na tym?
Dobra, schodzę. Wiatraczek, jak już mówiłem, tutaj lusterko, nie będę siebie pokazywał. Nagrywam Motorolą, jakby ktoś pytał. Kilometry na godzinę to 11. No ja. Się wszystko prezentuję.
Hetman!
Co?
Też kierował?
Nie!
Co?
Ja nie kierowca, prawie rajdowy.
Chodź sobie to nagraj. Awaria podczas pracy.
A on tylko jedzie 11 na godzinę? Wydawało się, że szybszy jest. Tata.
24.
Do czego jest licznik do 11?
To jest licznik do prac polowych.
Aha.
Chcesz umęczany.
A z jaką prędkością mi kosisz owies?
A 3, 4.
Baby, nothing's gonna stop us tonight. 'Cause
1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht.
Looking for a substitution. There ain't no one replacing you. Am I high or low? Am I bipolar? Need another you to shake it, shake it. Oh, I love that face, perfect stranger. 'Cause I could use someone to shake it, shake it. And I know that I can't get you out of my head. And I know I can numb you away. Yeah, I know when I wake up with her instead. There ain't no one replacing you. No, there ain't no one replacing you. You're looking for a substitution, healing my heart's confusion. You're looking for a substitution. There ain't no one replacing you. You're looking for a substitution, losing all of my illusions. Looking for a substitution. There ain't no one replacing you. Gotta loosen up my emotions. Just start it up.
When I hear your name, I can't be sober. I could use someone to shake it, shake it. But I know that I can't get you out of my head, and I know I can numb you away. Yeah, I know when I wake up with her instead. No, there ain't no one replacing you. No, there ain't no one. No, there ain't no one. No, there ain't no one replacing you. Been looking for a substitution. Healing my heart.